Dzień dobry wszystkim. A teraz jak nie być szczęśliwym? W jaki sposób? Lepiej być szczęśliwym. Jak tu nie być szczęśliwym? Jest dzisiaj piąty listopad roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest dwanaście stopni plus i nie ma wiatru. Jest wilgotno, ale mimo wszystko ognisko się rozpaliło. Jacie, to jest siódmy krąg ziemskiego raju. Całkowita cisza. Dookoła chodzą sobie sarenki. Bobry ścinają drzewa. Ogień się pali. Jać, jaki raj. I do tego jeszcze dotarło do Jacka, że zapisany w Księdze Życia i wszyscy moi bliscy. No to jak Bogu nie dziękować z całego serca? Ja to mam za co. Ja to mam za co. Niesamowite. Powiem tak, im bliżej Boga człowiek jest, tym szczęśliwszy jest. Taka tajemnica. Taka tajemnica jest, że serce człowieka jest tak skonstruowane, ma dwie komory, podobno. To w jedne, jedną komorę to można napełnić miłością ziemską, a drugą to można tylko napełnić miłością niebiańską. I połączenie tylko tych dwóch miłości, Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego, daje pełnię szczęścia. No bo ja znam ludzi niewierzących. <laughs> Znam. <laughs> Też byłem niewierzący. Do tej pory znam takich. Ci ludzie mają mnóstwo lęków. Przede wszystkim główny lęk to śmierć. Eee, dla mnie to cudowny moment. Nie, nie, oczywiście nie moment sam śmierci, bo to musi być niewesoło, jak człowiek tylko przestaje <laughs> oddychać. Kurde, musi być niewesoło w tym momencie. Ale, ale jeśli Matka Boża trzyma za rękę z jednej strony, a Pan Jezus z drugiej, no to to jest dopiero bajka. <laughs> Przejść na drugą stronę to jest coś cudownego. Jak człowiekowi zależy na tym, żeby dojść do raju. Dzisiaj w Ewangelii było takie coś. Dzisiaj w czytanie w Ewangelii w Kościele było na temat uczty. Uczty u wyjątkowo wielkiego Pana. Weźmy króla. Ostatnio widziałem, jak biedny hiszpański król został obrzucony w Sewilli błotem. Ja cię miał pecha. Coś to poddani go nie lubią. Wzięli i obrzucili króla błotem. Ale on tak spokojnie, widziałem, do tego podszedł.
Z żonką szedł. Parasolami go ochraniali. Ja cię, a poddani go tam obrzucali i wyzywali od tego, że jest zabójcą. Nie znam dokładnie o co, dlaczego tak jego, jego, znaczy ja rozumiem, że mieli, e, <laughs> że byli źli, że byli źli, że zna-, bliscy zginęli, z-, utopili się w powodzi i obwiniali króla. No myślę, że on to tak nie do końca winny, no, to król nie rządzi w tym kraju. No zostawmy, wróćmy do Ewangelii. Więc w dzisiejszej Ewangelii była taka historia, taka opowieść, że król wystawił wielką ucztę. Miał taką ochotę zrobić sobie ucztę. No ale żeby była uczta, no to wypadałoby, żeby kogoś tam zaprosić, żeby było weselej. <laughs> No jak Pan Jezus mnie zaprosi, to będzie wesoło. <laughs> Ja potrafię zrobić imprezę <laughs> i rozbawić nawet Pana Boga opowieściami na TikToku. <laughs> No więc wielki król, możnowładca, zaprosił swoich wybitnych poddanych, bogatych poddanych. Wyprawił tą ucztę i sługi posłał, żeby zaprosili, bo go wszystko gotowe. No i oni zaczęli się wymawiać. Jeden mówi, że pięć par wołów kupił i chce je koniecznie wypróbować właśnie teraz. Nie idzie, bo on, e, e, powiedział, że e, żebyś czuł się, żeby Bóg, znaczy, żeby król <laughs> czuł, że jest usprawiedliwiony. Drugi powiedział, że się właśnie ożenił no i też nie może przyjść, ma własne przyjęcie. Inny powiedział, że kupił pole i też tam musi coś zobaczyć na tym polu. W każdym razie wszyscy, którzy byli zaproszeni, byli bogaci. Jeden kupił woły, inny kupił pole, jeszcze inny się ożenił i miał radość i jeszcze tak dalej. Wszyscy zaproszeni nie chcieli przyjść na ucztę. Więc przyszedł sługa i mówi, że nie chcą. No to mówi, wyjdź między opłotki i zapraszaj wszystkich jak leci. Biednych, trędowatych, sparaliżowanych, a wszystkich. Wyszedł, zaprosił, no to ci biedni to przybiegli, no wiadomo, uczta. <laughs> Uczta. No i przychodzi, przychodzi, przychodzą słudzy, mówią, że zaprosili, już jest dużo, ale jeszcze są wolne miejsca. No to możnowładca mówi, chciałbym, żeby były wszystkie miejsca zajęte. Idźcie i przymuszajcie do wejścia. I to stwierdzenie przymuszajcie do wejścia niektórzy za czasów Świętej Inkwizycji tak to dokładnie zrozumieli, żeby przymusić, żeby wejść. Czyli zaprosić na siłę do kościoła, a jak nie, to wiadomo, było niedobrze. Taki stosik tam.
No, tak to jest w Ewangelii napisane. Przymuszajcie do wejścia. No trochę no, skomplikowana historia, tak? Bo z jednej strony Bóg nie chce mieć nikogo na siłę, bo to jak ktoś nie chce, no to po co go tam wciągać do tego nieba? No, a niech se idzie w inne miejsce. Tylko że ludzie są nieświadomi tego, że są tylko dwa miejsca. Jest takie cudowne miejsce, jak tutaj, w odległości dwóch, trzech metrów od ogniska. I jest koszmarne miejsce w środku ogniska. Tak blisko to jest, tak? Ale tam jest, jakbym tam włożył paluszek do tego ogniska, taki jeden tam, to byłoby koszmar, kurde, spaliłby mi się. Ale ja lubię paluszki <laughs> swoje. Ja tego nie robię. Trzymam bezpieczną odległość do ogniska, dwóch, trzech metrów, jest przyjemnie, ciepło i rajski widok tam taki. <laughs> Ślicznie to wygląda. Uwielbiam ognisko od dziecka. I ten możnowładca powiedział, że wszyscy, którzy zostali zaproszeni, a nie zdecydowali się wejść na ucztę, nigdy jej nie skosztują. To znaczy, wchodząc do układu wiary, to chodzi o to, że ci ludzie zostaną potępieni. A tak bliżej naszej rzeczywistości dzisiejszej, to ksiądz tak ładnie to ujął. Ja chodzę czasami do kościoła w Kobylnicy, tam są Salezjanie, pobożni księża. Jest ich z pięciu i są naprawdę dalece posunięci w wierze, wyjątkowo zacni księża. I on powiedział tak: ilu zostało zaproszonych dzisiaj, bo dzisiaj wtorek jest, piąty listopad, czy już po świętach, świętach zmarłych, wszystkich świętych. W kościele jak zwykle było z dwanaście osób. Ja myślę, w tego Kobylnicy to kilka tysięcy mieszka. I to na pewno nie, znaczy wiadomo, byli ludzie starsi, tak? Ci, którzy są na emeryturze, mogli o dziewiątej rano być w kościele. Tam jest jeszcze jedna msza wieczorem, może będzie więcej. No ale mimo wszystko nie sądzę, żeby tam było więcej niż pięćdziesiąt osób. A w Kobylnicy myślę, że mieszka w tej parafii kilka tysięcy osób. Ilu ludzi w zwykły dzień przyszło na ucztę pańską? To dokładnie się przekłada na, na to, jak to dzisiaj wygląda. Zawsze tak wyglądało. Ludzie nie chcą.
Jakoś tak. Diabeł wygrywa z wieloma ludźmi. I ci ludzie są zapisani w Księdze Śmierci. Przerażająca tragedia. Przerażająca tragedia. Duch Święty puka do każdego człowieka i mówi: słuchaj, codziennie, dwa razy dziennie, w wielu kościołach dwa razy dziennie, w takich mniejszych to raz, kapłan, ksiądz Kościoła katolickiego podnosi Eucharystię i mówi tak: przyjdźcie i spożywajcie z tego wszyscy. To jest ciało moje wydane za wasze grzechy. W innym miejscu pytam, błogosławieni, zaproszeni na ucztę pańską. Żeby wejść do kościoła, czyli zaproszonym. Ale zaproszeni są wszyscy parafianie. Wszyscy. A wielu mówi, że, że jest zmęczona, że pracuje ciężko, że musi zadbać o dzieci, no zakupy, no wiadomo, mnóstwo spraw. Tylko, i to jest oczywiste, tak? Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Ale ja raz, jeszcze raz przypomnę, żeby ksiądz przy wejściu do kościoła dawał tysiąc złotych, to w kościele od poniedziałku do niedzieli byłby tłum. Tysiąc złotych, tak? Czyli jakby codziennie człowiek był, to dostałby trzydzieści. Za połowę tej ceny też byłby tłum. Za pięćset złotych też byłby tłum. Za piętnaście tysięcy ludzie rezygnowaliby z pracy i chodziliby do kościoła. A jedna komunia święta jest więcej warta niż dobra całego tego świata. Takie są proporcje wartości. Jedna komunia święta jest więcej warta niż dobra całego tego świata. No. A w większości z nas my tego nie rozumiemy, nie czujemy. Nie chce nam się w to wierzyć. I tu jest kłopot. <laughs> Tu jest kłopot. Chodzi o to, że ktoś, kto kocha Pana Jezusa, chciałby być jak najbliżej, chciałby być codziennie. Chciałby być jak najbliżej Boga. Więc zapraszam wszystkich do Kościoła katolickiego. Sama chęć już jest niesłychanie ważna. Jeśli człowiek chce być, to Bóg może tak stworzyć, że ten człowiek może, że będzie. Jeśli naprawdę chce być, to Bóg tak to uczyni, że będzie mógł.
Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Bóg karmił naród wybrany manną przez czterdzieści lat. Też im się to nie podobało. Nie musieli skubani nic robić. Nie chodzili do pracy przez czterdzieści lat. Jedli sobie tą mannę. No jak to powiedzieli, pokarm ubogi, to takie było coś przypominające miód z czymś tam. No mówią, a w Egipcie to nas lali po plecach, ale ciężka robota była, ale był czosnek, ale była cebula, a tu nie ma. Cały czas ten sam smak. E, <laughs> oni to podpiekali tą mannę, żeby coś tam zmienić w smaku. <laughs> Więc czasami Bóg zsyłał im przepiórki, żeby mięso mieli. A mimo i, i żyli sobie, tak? czterdzieści lat na pustyni. E, I dalej marudzili. <laughs> Człowiek jest genialny. Dostajesz żarcie za darmo. <laughs> A i tak marudzi. A mało, a jeden smak, a chcieliśmy mieć więcej. Ja cię, tak to z ludźmi jest. Zawsze marudzą, co niektórzy. <laughs> Aj, wesoło jest. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję za ten raj na tej ziemi, za ten cudowne miejsce, w którym jestem sam. <laughs> Też jest fajny układ. Środek raju, a jestem sam. <laughs> Ja tutaj czuję Pana Boga kilka razy mocniej niż między ludźmi. Jak jestem między ludźmi, to czuję oddziaływania, a tu jestem Bóg i ja. Jeszcze są aniołowie, ale ta anielska muzyka, która tu jest dookoła, czasami ptaszki śpiewają, słychać ogień, jak strzela. No jest tu bajkowo. Tu się czuje Boga w każdym listku. Łatwo się skoncentrować i być bliżej. Serdecznie dziękuję, Panie Boże, za ogrom otrzymanego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. <laughs> Dziękuję. Dziękuję, Panie Boże, za wszystko. Niech wszyscy błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bardzo dziękuję.